Cześć, nazywam się Darek Kraśnicki i witam na stronie w w w kropka zwolnienie lekarskie kropka p l. W tym wideo chciałbym poruszyć kolejny ciekawy topik, czyli długotrwałe zwolnienia lekarskie uczniów oraz studentów z W F u. Powszechne jest wszędzie teraz biadolenie nad kiepską kondycją naszych uczniów. Biorą oni często przy współudziale, przy aprobacie rodziców długotrwałe zwolnienia lekarskie umożliwiające im niechodzenie właśnie na te lekcje W F u. Sam pamiętam, że ze swoich młodzieńczych czasów, no niestety był to początek lat, początek i lata siedemdziesiąte ubiegłego stulecia, że nikt do żadnego W F u nie musiał mnie zachęcać. W zasadzie bez żadnego przymusu na boisku sportowym spędzałem czas od stopnienia pierwszych śniegów na wiosnę do pojawienia się pierwszych śniegów w zimie. W chwili obecnej zamiast zainteresować studentów, zainteresować uczniów aktywnym uczestnictwem w zajęciach z W F u, tworzy się raczej biurokratyczne programy typu Radosna Szkoła, które docelowo na papierze przynajmniej mają uświadomić uczniom, że po prostu sport to zdrowie. Dlaczego więc uczniowie w ogóle nie chcą uczestniczyć w lekcjach W F u, aczkolwiek przychodząc z rodzicami po zwolnienie lekarskie z powodów zdrowotnych, rodzice często przekonują mnie, że ich pociechy z radością uczestniczą w innych zajęciach pozaszkolnych, również związanych z wysiłkiem fizycznym. Myślę, że prawda tutaj jest dosyć prozaiczna i w sumie chyba pokrywa się z moją prywatną opinią, że lekcje W F u w chwili obecnej są po prostu na niskim poziomie. Natomiast mm, przepisy prawne umożliwiają uniknięcie zajęć W F u przez uczniów przy aprobacie rodziców, bez większych konsekwencji. Natknąłem się na zupełny przypadek na paragraf ósmy rozporządzenia Ministra Zdrowia, dokładnie zacytuję którego, to nie, nie Ministra Zdrowia, tylko rozporządzenie Ministra Edukacji Narodowej z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące siódmego roku, Dziennik Ustaw numer osiemdziesiąt trzy, pozycja pięćset sześćdziesiąt dwa. No i w tym Dzienniku Ustaw jest napisane: dyrektor zwalnia ucznia z zajęć wychowania fizycznego na podstawie opinii o ograniczonych możliwościach uczestnictwa ucznia w tych zajęciach wydanej przez lekarza, czyli wydana opinia musi być przez lekarza na czas określony w tej opinii.
W przypadku zwolnienia ucznia z zajęć W F u w dokumentacji zamiast y, oceny wpisuje się po prostu, że uczeń został zwolniony. Ku mojemu zaskoczeniu dokładnie ta sama zasada oceny jest stosowana do zajęć z informatyki, a odkąd sięgam pamięcią, nie pamiętam, żebym w życiu wypisał jedno zwolnienie ucznia z zajęć informatyki, czy czegoś podobnego. Natomiast, no, co by tu nie powiedzieć, zwolnienia z W F u są obecną plagą. Niestety w chwili obecnej żaden zdrowomyślący dyrektor szkoły nie dopuści do zajęć W F u ucznia, który posiada taką pisemną opinię od lekarza, że nie jest zdolny do odbywania tych zajęć. Przecież trzeba sobie zdać sprawę, że w obecnym roszczeniowym społeczeństwie po prostu ten dyrektor pójdzie siedzieć do więzienia, tak przysłowiowego więzienia, jeżeli po prostu dopuści ucznia, któremu coś na W F-ie się stanie. Oczywiście do ucznia ze zwolnieniem lekarskim. Z drugiej strony zwolnienia z W F u raczej świadczą o tym, że uczniowie i rodzice przyjmują raczej pojęcie, podejście pragmatyczne, czyli nudne lekcje z W F u prowadzone przez jakąś tam panią, która, która tam o W F-ie ma takie pojęcie, no trochę, trochę dziwaczne i, i traktuje raczej lekcje jako tak zwane odwalenie godzinówki czy danej, danych zajęć niż jakieś aktywne zaangażowanie tych uczniów. I co się dziwić, że idą po prostu do lekarza. Problem zdrowotny w dzisiejszym społeczeństwie u danego pacjenta zawsze się jakiś znajdzie i biorą długotrwałe zwolnienia. Ministerstwo Edukacji Narodowej samo rozporządzeniem z dwa tysiące siódmego roku stworzyło taką furtkę dla uczniów, którzy nie mają w ogóle ochoty na takie zajęcia, do tego, aby po prostu poszli do lekarza wraz z rodzicami. No i delikatnie mówiąc, nagabywali lekarza na takie długotrwałe zwolnienie. Można tylko zacytować słowa klasyki muzycznej świętej pamięci Ediego, Show must go on, czyli ministerstwo dalej sobie tworzy programy, Radosna Szkoła, lasy tropikalne są wycinane, różne tęgie głowy myślą, jak tutaj zaktywizować młodzież i dzieci do wysiłku fizycznego. W sumie można by powiedzieć, nic dodać, nic ująć.
Na sam koniec mogę tylko zachęcić do komentarza tego wideo. Tam na dole widzicie formularze do komentarzy. Natomiast zaciekawił mnie jeszcze tylko jeden problem, który też zacytuję tutaj. Właśnie, jak rozumieć paragraf siódmy tego rozporządzenia, w którym się mówi, że ocena z W F u powinna zależeć od wysiłku wkładanego przez ucznia. Coż to ma być za wysiłek? Czy wysiłek fizyczny? Czy wysiłek mentalny? A być może wysiłek w uniknięcie tego, tego, tych lekcji W F u. W tym przypadku, jeżeli to jest taki wysiłek, to tutaj należałoby każdemu uczniowi biorącemu długotrwałe zwolnienie z W F u i jeżeli kosztowało go to dużo wysiłku, dać od razu piątkę czy szóstkę. Jeszcze raz zapraszam do komentarzy poniżej. Dziękuję serdecznie.